Jo, siemanko, z tej strony olograibawi. Dzisiaj Wam pokażę masę plastyczną z Netto. Ja już jedną otworzyłem i mi się trafił taki. Może go też na otworzymy. I dzisiaj otworzymy sobie jedną saszetkę. Jeszcze mam dwie, ale no to w następnym odcinku. I może w tym tygodniu, nie obiecuję. Y, Teraz otworzę różową. Mm, tak. Czekajcie, jak to... Okej. Wow. On jest mega fajny. Ja lubię takie masy, zobaczcie. Wow. No. Także. Okej, otwieramy. Okej. Mamy naklejkę. O, czerwony nam się trafił, więc fajnie. No i co, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.